W sierpniu ubiegłego roku Adam Nergal Darski, lider zespołu Behemoth, usłyszał diagnozę.
To nie była rozmowa. On przyszedł, wręczył kartkę. Było, stało jak wół, <laughs> białaczka limfoblastyczna.
To było jak operacja bez znieczulenia.
Cios między oczy po prostu, ale dobrze, dobrze.
Ale nie poddał się, myślał tylko o jednym.
Jak tak te hydrze można u, u, łeb urwać.
W grudniu był przeszczep szpiku. Miał dużo szczęścia, bo tylko w Polsce miał aż trzech potencjalnych dawców. Za półtora roku Adam będzie chciał spotkać się z człowiekiem, który uratował mu życie.
To jest taka sztafeta troszkę, nie? Bo wiesz, przekazuję pałeczkę, ja przejąłem pałeczkę i dalej mm, po prostu ludzie, którzy, jeżeli, jeżeli mogę być dowodem na to, że można wyzdrowieć albo można po prostu funkcjonować po wszystkim, to to trzeba pokazać, o tym trzeba mówić.
Dziś namawia innych do pomocy Maciejowi Bukowskiemu. To dzięki niemu szybko trafił w dobre ręce. Gdynianin od czternastu lat walczy z chorobą nowotworową. Jedyną szansą jest przeszczep szpiku.
To jest taki lek, który ratuje życie i niestety jest go bardzo mało.
Niestety, kupić go nie można.
Czy bogaty, czy biedny, w momencie choroby jesteśmy równi.
W ubiegłym roku na ponad dwieście osiemdziesiąt przeszczepów szpiku od dawcy niespokrewnionego pięćdziesięciu siedmiu dawców pochodziło z Polski.
Największe szanse etniczne podobieństwo stwarza, więc nawet przy nie takim bardzo bogatym rejestrze polskim nie